Siemka, witam na nowym filmie. Rozmawiamy sobie dzisiaj o evencie Love's in the Air, a dokładniej pokażę wam moją technikę, jaką wymyśliłem, żeby farmić jak najszybciej tokeny. Ale na wstępie kilka słów o tym evencie. Event zaczął się trzeciego lutego i potrwa do siedemnastego lutego. Na nim właśnie możemy farmić tokeny miłości. To jest po prostu takie currency eventu. Za tę walutę możemy kupić ciekawe wierzchowce, toje i inne rzeczy właśnie u specjalnego vendora. Event znajduje się w dwóch miejscach. Dla graczy Hordy znajduje się przed Orgrimmarem, a dla graczy Alliance znajduje się przed Stormwind. Na tym evencie jest fajna możliwość dobrego zarobku, a o szczegółach dowiecie się w dalszym etapie filmiku. Dobra, możemy zaczynać. Pierwszą rzecz, jaką musisz zrobić, to utworzyć Allied rasę. Ja ze swojej strony naprawdę rekomenduję, żeby zrobić z Zandalari Trolla plus klasę, która nam się przyda do szybszego wejścia na dungeona, co bardzo dużo przyspieszy nam możliwość robienia tej techniki, czyli będzie nam potrzebny tank lub healer. Także ja ogólnie rekomenduję druida, żeby też zostać trochę w depsie, bo szybciej z kolei zabijemy moby, aby wykonać questy. Oczywiście jest możliwość, żebyś sobie zrobił postać w Ali lub ewentualnie inną Allied rasę w Hordzie, ale ja po prostu pokazuję najszybszą technikę do najszybszej farmy. No i dobra, jak nam się tutaj wszystko załaduje, udajemy się do Orgrimmaru i lecimy przed Orgrimmar. Tutaj znajduje się nasz camp eventu. Tak naprawdę jedyne, czego potrzebujemy na tym evencie, to wziąć po prostu dwa podstawowe questy. Jeżeli wybrałeś Alliance, robisz to wszystko po prostu po stronie Stormwind. No i robimy pierwszego questa, który polega po prostu na porozmawianiu tutaj z różnymi N P C-tami. Jak już porozmawiamy z pięcioma N P C-tami, to oddajemy questa. Teraz możemy udać się robić drugiego questa i wlecieć do wewnątrz Orgrimmaru. I musimy tutaj znaleźć trzy różne wskazówki. Tak naprawdę pierwsza znajduje się tutaj po wejściu do Orgrimmaru, przy budyneczku. Ja oczywiście koordynaty podam w opisie tutaj filmiku, ale możecie też podążać po prostu za mną. Drugą wskazówkę znajdziemy w innej części Orgrimmaru, tuż przy budynku, gdzie są właśnie alie terasy, no i tam też obok stoi Chromi. Mamy tutaj właśnie taki stragan żółto-niebieski. No i trzecią zagadkę znajdziemy w Valley of Honor. No i zbieramy tutaj właśnie ostatnią. Oddajemy questa i bierzemy następnego. W tym momencie rekomenduję założenie heirloomów. Przyspieszy to eliminowanie wrogów. Ten quest polega tutaj na polataniu i poszukaniu różnych N P C-ów, których musimy odkryć, że są naszymi wrogami. No i tak zabić ośmiu, po czym musimy oddać questa. Bierzemy następnego, po czym musimy udać się do Shadowfang Keep. No i właśnie na tym polega myczek, że tutaj w Orgrimmarze mamy portal do Undercity. Używamy Dragon Ridingu i tak naprawdę jesteśmy w chwileczkę w Shadowfang Keep. Oddajemy questa tutaj u Goblinka, bierzemy następnego, po czym właśnie otwieramy skrzyneczkę, bierzemy tutaj bomby, które się właśnie przydadzą do wypełnienia naszych procentów, skaczemy w dół, po czym szybko dajemy Vrujowi subika, rzucamy bomby, bijemy moby, wszystko aby wypełnić tylko nasz pasek. Wracamy, oddajemy questik u goblina i bierzemy kolejnego, którym musimy właśnie skończyć naszego dungeona eventowego, na którego właśnie zapisujemy się jako healer lub tank, w zależności co tam preferujesz.
Ja wybrałem healera, ustawiłem w międzyczasie parę healujących speli, wszedłem na dungeona, bez żadnych problemów ukończyliśmy go. No i teraz tak, używamy swojego Hearthstone'a, musimy wrócić do Orgrimmaru, lecimy wtedy do naszego obozu eventowego. Tutaj oddajemy questa i kończymy właśnie naszego runa. Przyzywamy naszego warbanda, wkładamy tokeny, wylogowujemy się, usuwamy postać, tworzymy nową postać i lecimy na nowo. Przed wylogowaniem polecam jeszcze usunąć wszystkie maile z postaci. Żeby zrobić cały ten run, potrzebujemy tak naprawdę dziesięć minut. Podejrzewam, że są tutaj takie asy, które skończą to jeszcze szybciej. Ja na tym runie uzyskałem sto trzydzieści cztery tokeny. Taką ilość tokenów zdobędziemy co prawda tylko pierwszy raz, bo na całym koncie za pierwszym razem leci podwójna ilość. Ale za każdym razem, kiedy powtórzycie tą technikę, dostaniecie od sześćdziesięciu do siedemdziesięciu tokenów, które będziecie mogli umieścić w swoim warbandzie. To jest najbardziej efektywny sposób na farmienie właśnie tokenów. Wiadomo, alternatywnie możemy wchodzić na wszystkie swoje alty i zapisywać na dungeona eventowego, po czym przysyłać wszystko do warbandu. Ale jeżeli właśnie potrzebujesz potężną farmę, to polecam moją technikę, bo nie oszukujmy się, ale jest możliwość na fajny zarobek, właśnie kupując mouncika Swift Love Bird. Wiadomo, na każdym serwerze może wahać się troszkę cena, ale u mnie na przykład na Burning Legionie kosztuje on aktualnie czterdzieści cztery tysiące. A nie oszukujmy się, goldzik zawsze się przyda. Zwłaszcza, że teraz A. Nie mamy co robić, B. Zbliża się następny sezon, w którym będziemy musieli kupować różne consumable i tak dalej, wszystko będzie znowu dużo kosztować. Także warto gdzieś się tam w ten goldzik zaopatrzyć. To już będzie na tyle w dzisiejszym filmiku. Jeżeli masz inne jakieś swoje sposoby, zapraszam do komentowania. Polecam się na przyszłość, Vruui. Do następnego.